Hear the legends of the Kung Fu Panda. Raised in a noodle shop, never seeking glory or fame, he climbed the mountaintop and earned the Dragon Warrior name. Ooh, ah, yeah, Kung Fu Panda.
Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Kung Fu Panda. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz, no i lecimy. Wczytaj grę oczywiście. No i teraz mamy obrona pałacu. Skończyliśmy na tym, że właśnie zostaliśmy tym smoczym wojownikiem. No i teraz właśnie mamy akcję z żurawiem i z Zengiem, więc zobaczymy, co nas tam czeka. Aha, jakby co, to mam nowy mikrofon, nie? Właśnie dzisiaj właśnie kupiłem sobie, więc... A, i przepraszam was, że wczoraj nie było żadnego odcinka. Ja tutaj nie wyłączyłem mikrofonu.
Jestem już taki głodny. Dawno nikogo nie złupiliśmy.
Dobra, teraz mam wyłączony mikrofon.
Wygląda na to, że los się do nas uśmiechnął. <laughs>
O, mamusiu, ratuj!
Hej, Zeng, w porządku?
Zranili mnie. Mam wieści dla mistrza Shifu. Muszę się dostać do pałacu.
Dobra, spokojnie, mam cię. A teraz do pałacu. Zanieś gęś do pałacu.
Dokładnie.
Leć w lewo, w prawo, w górę i w dół, by uniknąć groźnych chmur i wirów. Używaj szybkiego ataku, by pokonać jak najwięcej sępów.
Mhm. I tutaj właśnie musimy pokonać wyznaczoną ilość sępów. Więc nie wiem, czy to mi się uda. Pokonaj 18 sępów. Tego mi się nigdy nie udało, słuchajcie, ale... Czekajcie, czemu ja... Nie, czekajcie, coś jest zmienione, opcja, sterowanie. No, tutaj nie można... Co? Zeng jest w niebezpiecznym miejscu. Ochronione skarby. 12 na 12? Pokonane sępy. A. No dobra, muszę się przyzwyczaić. Jak będę chciał lecieć w górę. Dobra. Okej, jeden pokonany. No nie, już zawaliłem. No chyba, że zginę. Ale nie wiem. Warto ginąć, słuchajcie? Warto? No, warto. Ale nie, no nie będę ginąć, no.
Mam nadzieję, że może mi się to jakoś jeszcze naliczy.
Gratulacje!
Tak, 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 ale właśnie tu jest zmienione sterowanie i właśnie to jest najgorsze. No dobra. To znaczy, że ten poziom może być niezrobiony na 100%. A czekajcie, ile mamy sępów? 6. Kurde. No, sępy, pokazywać się. Auć. Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra. O, kurde. Dobra. Raczej się chyba nie uda, ale... Kto wie. Dobra, pokazywać się sępy, pokazywać się. No i koniec. Nie udało się.
Mistrzu! Shifu! Mam wieści! Tai Lung jest wolny! Uciekł z więzienia Czorgum, zmierza tutaj, chce przejąć smoczy zwój! A!
Aczkolwiek nie oznacza to, że nie możemy robić pewnych założeń. Tai Lung nie dotrze tutaj od razu.
Słuchajcie, to świetnie, tylko złapię kanapkę, żeby wzmocnić moje chi.
Musimy ruszać do wioski.
Dobra, rozumiem, że pogadamy, jak już wrócicie, dobra? To ja sobie zjem kanapeczkę.
Już myślałem, że gra mi się wyłączyła.
A!
A, kluski!
Włamanie!
O, czekaj.
Włamanie! Dziki! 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 Nie! Nie ty!
Ups!
Oni! Musisz ich zatrzymać!
O.
Użyj lamp zionięcia smoka!
Aha!
A, to pewnie o to chodzi.
Nie pozwól złodziejom zabrać skarbów z pałacu. Nie uda ci się, gdy zabiorą całą dwunastkę.
Ciężko będzie. Dobra, gdzie wy jesteście? Pokazywać się. Fala pierwsza, dobra. Dobra, widzę cię. A co to jest?
Potknięcie pandy nadaje ci szybkość większą od przeciwników. Wciśnięcie klawisza akcji podczas biegu pozwoli wykonać potknięcie.
Tak, to wiemy. Dobra. Sio świniaki. No nie, a ty. Gdzie? Dobra.
No nie! Zeng, byś mi tutaj mógł pomóc, co? Trochę. Dobra. Chociaż w sumie i tak już się nie uda zrobić nam na 100% tego. Ale skarby muszą zostać. Ty, załatw go. No, super. Cuchnące co? Cuchnące... Co tam było? A czekajcie, oni to też będą kraść? Chyba tak. No. Dobra. Mhm. Cyk. Dobra. Złodziejskie proszaki. Pilnuj tylnego. Czyli co, tego? Czekajcie, zobaczymy, w którą oni stronę pójdą. Tak, oni w tą stronę idą, dobra. Czyli po prostu sobie tu tak na nich postoję, typo, łap ich. No, super. No chodź tu, no. Ha. Dobra, dobra. O! Widzę cię. Dobra, kolejnego widzę. Kolejnego widziałem, jak ucieka. Czy on już uciekł? Nie, tu jest. Zębate łajdaki. No dobra. Czyli znowu walka. Dobra. Cyk.
Oto szalone stopy!
Tak, tak, tak. Kurde, teraz nie chcę się też za bardzo skupić na kasie, bo jak się skupię na kasie, to znowu będzie tragedia.
Zamknij sklepienie, wspinając się i dotykając go!
Jasne, idę tam. Już, moment. Dobra, turlamy się, turlamy się. Dobra, już przestań się turlać, bo...
A! Wrogowie w lewej sali!
Aha, tak. Widzę.
Gratulacje!
Dobra. Okej. Dobra, pięknie. Dobra, idę tam, idę, idę, idę.
A myślałem, że teraz będą te złodziejaszki. Ale dobra, możemy sobie powalczyć. Czemu by nie? Dobrze, że one tutaj nie biorą, ale zaraz, słuchajcie, będzie trudniej, ponieważ oni będą wychodzić z tamtej strony i z tej strony będą wychodzić, więc tragedia będzie. Zaraz zobaczycie. Frontowego wyjścia przed dzikami. No zobaczymy, zobaczymy. W którą stronę oni będą uciekali. Czekajcie, sprawdzimy to. No weźcie sobie coś. Dobra. Ty! Nie! Nie, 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 bo... Bierz go! Dobra, okej. No teraz to już... Za dużo was tutaj! Nie! Ty, bo...
Złodzieje! Złodzieje są wszędzie!
Kurde. No Zeng, byś mógł draka z bekonem. A, dobra. Dobra, pięknie.
Moja wspaniałość powala nawet mnie.
Blokada. Ale kurde. Smuci mnie to, że kurde... Zaraza z kopytami. O. Smuci mnie to, że kurde... Nie udało nam się ochronić tego jednego artefaktu, znaczy skarbu. Bo chciałem zrobić tą grę na 100%. A niestety to nie jest tak jak w grach Lego, że wiecie, my sobie wybierzemy jakiś dany moment i, znaczy poziom i sobie po prostu tam pójdziemy, nie?
Naciskaj smocze przyciski na kolumnach, by spalić przeciwników!
Tak, tak, to wiem. Czekajcie. Ło! Czemu mi nikt nie powiedział, że on tutaj jest za mną? Dobra, chodź tutaj, wielki.
Wrogowie w prawej sali! Odbij się od bębna i zamknij sklepienie, dotykając go!
Już lecę. Już lecę.
Wrogowie w prawej...
Tak, wiem. Spokojnie, Zenk. Widzę. Ja, ile monet. Ale teraz nie mogę się skupić na monetach. Tylko na tym, żeby to zamknąć. Ło, ale dostał skopa.
No tak, już się tutaj gotuję, tylko jeszcze go tutaj pokonam. Dobra. Ło.
Doświadcz mistrzostwa samego mistrza!
Ha, pięknie. I to mi się podoba. Nie, po. Czemu ty chodzisz po cichu? O, dobra. No nie, i widzicie, co jest najgorsze? Bo zobaczcie, mamy tu złodziejaszków. Pyk. Dobra, dobra, po. Gdzie? Dobra, o! Wyluzuj. Dobra, teraz nie wyluzuj. Kurde, bierz go.
No nieźle!
Dobra, chyba to wszyscy, co? Fala 11. No dobra, dawać mi ich. Pytanie, z której strony oni teraz będą brali to. Heh, za późno, bo już was widzę. No nie, przecież... Kurde.
Złodzieje! Złodzieje są wszędzie!
No nie. I niech zgadnę, jak oni nam ukradną wszystkie Kurde.
Oni uciekają! O nie, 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 nie!
No nie. Zawsze byłem w to słaby, słuchajcie. Zawsze. Błagam, już koniec. Tak, dziękuję. Rozpoznajemy ten mieczyk, prawda? No właśnie.
A, panda! Jak śmiesz rzucać mi wyzwanie!
Ano śmiem w ten sposób, że to zrobiłem.
Dobra. Ło, ale dostał znienacka. Ło. I co, to ci się podobało? Pyk. No i co? Pokonany. Ale...
Co tu się stało?
No wiesz, zabrali trochę skarbów, ale tak troszkę. A jeszcze Zeng nam tutaj no nas kiwa.
Rozumiem. Dobra robota, Pando.
To ja? Znaczy, tak! Bo no wiesz, użyłem super cudownych, czadowych zmysłów pandy. I tak tylko udawałem, że śpię. I wiesz, oni się pojawili i zniknęli.
Skup się! Musisz się skupić! W wiosce usłyszeliśmy, że gang paszczaków zaatakował jezioro Lotosu.
Czyli jest zły na nas, znaczy na mnie.
Wieści o Tajlungu się rozchodzą. Musimy coś zrobić. Mistrzu Żurawiu, czemu ty i Po nie zbadacie tej sprawy?
Wow! Ja i mistrz żuraw! Juhu! Ale super! To ja lecę po rzeczy! Ja i żuraw wyruszamy na misję! Wow!
No, fajnie, fajnie. Aż 11 nam ukradli. A nie, czekajcie, bo tu 11 sępów pokonałem. Ochronione skarby, czyli 7 nam ukradli i 61% mistrz. No, może być. Statystyki podstawowe. Jeszcze życzko sobie ulepszę. I co tu by jeszcze sobie tu ulepszyć? Może teraz... Tak. Teraz jeszcze może technikę pandy sobie wezmę. I sobie wezmę to o. I będzie super. Dobra. Stroje to może niekoniecznie. No i dobra. Sprawdzamy, jaki będzie następny odcinek i kończę. I będę nagrywać Spyro dla was.
Pałac był bezpieczny, a banda czarnych dzików pokonana.
Przynajmniej na razie.
Więc wojownik smoka, i wiem co mówię, czuł się całkiem nieźle. Miał nadzieję, że mistrz Shifu zacznie dostrzegać jego wspaniałość. Ale nie. Mistrz Shifu go przyhamował. Martwił go cesarski gang paszczaków. Mistrz nie wiedział jednak, że krokodyle napadły jezioro Lotosu, mając powód. One znały legendę Tajlunga. Teraz, gdy był już wolny, trzeba było opowiedzieć się po jego stronie. Dlatego wojownik smoka i mistrz żuraw, któremu groziło totalne obłąkanie, wyruszyli w podróż do jeziora Lotosu.
No proszę. Tego w filmie również nie było. Jezioro Łez. Tak będzie się zwał następny odcinek.
Mistrz Żuraw, a ty jesteś Po. Słyszeliśmy o was. Cudownie, że jesteście. Och, to straszne. Paszczaki są wszędzie. Próbują wykraść nasze jaja.
Paszczaki? Ja znam się bardziej na dzikach. Mistrz Żuraw się nimi zajmie.
<clears throat> Mistrz Shifu powiedział, że ty masz to zrobić, Po.
Jej, Po! Musisz być doświadczonym wojownikiem.
Cóż,
Ale to są lata treningu.
Cóż,
Dobra, a co myślisz o znajdowaniu jajek?
Jajka? Ja? Super!
Słuchaj, oto plan.
<laughs>
Ty piechotą, a ja szukam z góry. Powodzenia!
No dobrze. Żegnaj, Po.
Krótko i na temat.
Spotkamy się po drugiej stronie jeziora.
Stój! Druga strona? Co?
No to po co? Pani żółwico. Tak? To był żółw, nie?
Proszę, znajdź resztę maluchów, żeby były bezpieczne.
Dobrze. Pani żółwico, proszę mi powiedzieć. Bo pani mi powiedziała, że żegnaj. A potem mi powiedziała pani, że widzimy za chwilę, więc po drugiej stronie, więc po co pani powiedziała żegnaj? Do zobaczenia się mówi. No dobra. Okej, słuchajcie. Uratuj małe żółwiki. 0 na 1. Dorosłe żółwie uratowane. 0 na 4. Znalezione jajka żółwia. 0 na 10. U. Tutaj to na pewno mi się wszystko uda zrobić na 100%, bo tutaj nie mamy nic na czas, więc będzie spoko. Więc to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. No i trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć!